Cześć, witajcie w mojej kuchni. Dziś pokażę Wam, jak przygotować pyszne, chrupiące gofry. Zapraszam. Zabieram się za przygotowanie ciasta na gofry. Tutaj mam już przygotowane wszystkie składniki. Najważniejsza rzecz, białka oddzielamy od żółtek. Białka ubiję sobie za chwileczkę osobno. Natomiast do mąki dodaję wszystkie pozostałe składniki i miksuję na gładką masę. Ciasto mam już prawie gotowe. Odstawiam je na chwilę i zabieram się za ubicie białek. Białka już ubite, delikatnie łączę je z ciastem. Ciasto gotowe. Ja nagrzewam już gofrownicę i zabieramy się za robienie gofrów. Ok, gofrownica nagrzana. Nalewam ciasta tak mniej więcej po łyżce i resztę rozprowadzam. I tak piekę je jakieś 3-4 minutki do uzyskania złotego, pięknego koloru. I pyszne domowe gofry gotowe. U mnie akurat dzisiaj z cukrem pudrem, ale możecie je podać z bitą śmietaną, czekoladą, owocami, konfiturą, czym tak naprawdę lubicie. Polecam Wam serdecznie ten przepis. Koniecznie wypróbujcie i dajcie znać w komentarzach, jak Wam wyszło. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału i koniecznie zostawcie łapki w górę. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!